Dziś mamy dzień trzeci październik. Dzień dobry, witam Was na moim pierwszym vlogu z serii październikowych vlogów i zapraszam do oglądania. O, sądzę, że pojawi się pięć vlogów w październiku tego typu z różnymi rzeczami. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać pięć. Będą to różne jakieś tematy, różne wydarzenia. Na pewno będzie vlog halloweenowy. Także zapraszam do oglądania i subskrybowania, bo nadal brakuje mi do siedemdziesięciu subskrybentów. Dziękuję. Ciężko się nie maluje w lustrze, zaraz to w lustrze poprawię. Nie hejtujcie moich kresek, gdyż robienie sobie makijażu w fazie lutealnej, tak samo jak każda inna rzecz, jest nie do zniesienia. Więc musicie podziwiać moją odwagę za to, że odważyłam się dotknąć eyelinera, bo trzy razy w trakcie robienia tych kresek miałam ochotę go rozdeptać i krzyknąć na cały głos. No ale dobra, y, ogólnie to słuchajcie, ja zawsze korzystam z tej maskary, ona jest w Rossmannie za jakoś dziesięć złotych. Na promocji nawet zdarza mi się ją kupić za pięć i ona jest najlepszą, jaką ja posiadałam. Korzystam z niej od siedmiu lat. To jest pierwsza maskara, jakiej w życiu użyłam, gdy miałam dwanaście lat i teraz mam prawie dwadzieścia i nadal jestem jej wierna. Ona ma super szczoteczkę, bardzo pogrubia rzęsy, daje super efekt ciemny, taki czarny. I akurat gdy ona mi się kończy, nie było jej już w Rossmannie, więc musiałam kupić bardzo podobną do tej, z tej samej firmy, tylko że z całkowicie inną szczoteczką, <clears throat> taką zakrzywioną, i ona jest gorsza. No ja nienawidzę łamać swoich przyzwyczajeń, ale muszę. Chociaż dopóki ta mi starcza, to z tej korzystam. Dobra, moja ukochana maskara nałożona. Najpewniej użyję mojego jedynego i też na wykończeniu suchego szamponu. No i to niby jakiś daje efekt takiego minimalnego chociaż odświeżenia. I teraz będziemy się kierować, żeby wyjść z pieskiem. A od razu pójdę do paczkomatu nabyć dwie paczki. Ten oto delikwent właśnie będzie ze mną szedł. Leo! Machaj ogonem. Brawo. Czym się jeszcze mogę pochwalić? Ten słoik taki jesienny zrobiłam ostatnio. O. Nie wiem, czy te serduszka i liście tak pomalować jakoś, czy nie. Na razie ładnie wygląda o tak. Ten jest w trakcie robienia i on raczej będzie dla kogoś na jakiś prezent. Trochę mniej serca włożyłam w to, jak aktualnie wygląda moja toaletka, bo nie potrafię na niej utrzymać porządku. W końcu nałożyłam błyszczyk na usta, jesteśmy gotowi do wyjścia z pieskiem. Teraz może nie wyglądam jakoś najlepiej w tych baggy ciuchach, zwłaszcza w tej kurtce z mojego shortsa. Ale jak nie wychodzę gdzieś do szkoły i do tego jest zimno, nie zależy mi na jakimś super ubiorze.
I tell them it's just your culture, and everyone rolls their eyes. Yeah, I know. All I'm asking, baby, please, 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 don't prove I'm right.
Piękne barwy jesieni. A tam jest taka willa u góry. I ja nie mam wstydu, że pokazuję domy obcych ludzi na moim filmiku. Pamiętam, jak to jeszcze było całkiem dobrze. Leo! Ja pierdolę. Słuchajcie, to będzie niezłe. Dobra, wracamy się. Nie spodziewaliśmy się tego.
Idea, babe, maybe just stay inside.
Chodź. To nie było zaplanowane. E, dobra, wracaj, Leo. To nie było zaplanowane. Jesteśmy już w domu. Możemy wziąć się za jedną z rzeczy, które chciałam pokazać na tym vlogu, a mianowicie ta toaletka. Dobra, przejrzyjmy rzeczy do paznokci. To jest całkowicie nowy pilniczek. Ten jest taki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Nie wiem, po co ja to trzymam w tym woreczku. To jest do ścierania płytki paznokcia, jak kiedyś sobie robiłam hybrydy. Mm, niestety moje paznokcie już, tak jak widać, wcale nie są ani długie, ani w dobrej kondycji. No i obcinaczki. O kurwa, trzecia folijka, czy druga? No tu są takie, no, zapasowe, chociaż szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co to jest. Trzymam to, ale nie wiem, co to jest. To są gąbeczki do paznokci. Tu w ogóle jakaś metka, kolejna metka. Lakier, którego za żadną siłę świata nie jestem w stanie otworzyć. Dobra, pierwsza komora opróżniona. Tu akurat mamy woreczek na golarki, co wcale nie jest takie głupie. Z napisem iPhone dwanaście Pro Max, dlatego że to jest po moich słynnych case'ach z któregoś z moich unboxingów. A tu jest mój puder na wykończeniu. Chusteczki do demakijażu. Kolejne płyny do demakijażu na wykończeniu. Wiecie co, chyba żeby... Ja to chyba przeleję do jednego. Trzecia komora pusta. To są moje wierne cęgi do skórek od siedmiu lat. Ja pierdolę. Tu mam komorę z jakimiś maściami, kremami i... Ja, ja nie wiem, co ja mam zrobić. Nie wiem, co mam wyrzucić, a co zostawić. Zapasowe waciki. To jest jakiś łańcuch w ogóle. Maść na stawy. Nie mam pojęcia, skąd ona się tu wzięła. Ach, ale super zapach ma ten. A, arbuzowy taki. Pokazuję, jakbyście mogli to poczuć. No, taki arbuzowy, fajny balsam do ust, który dostałam za darmo w jakiejś gazecie.
Maść Alantan. W sumie to nie wiem, czy widać, że opakowanie jest dosłownie w stanie tragicznym, tak ujebane wszystkim. Ten dezodorant w kostce, który na mnie nie działa. Krople do oczu, trochę po terminie. Cepan, to była maść na blizny, ona ma bardzo wiele lat, bo to jeszcze z czasu, gdy miałam ospę. To nie powinnam to już wyjebać. Też ma wiele lat, a nie wiem, po co trzymam tu kosmetyki, których mi ten. Rapidentin. Jezu, mam taką traumę. To jest takie jakby kropelki, które jak boli cię ząb, a nie możesz aktualnie być u dentysty, to jest taki chwilowy, jakby to powiedzieć, chwilowe znieczulenie. Ono jest strasznie niekomfortowe, niewygodne i piekące, ale przynajmniej daje ci ulgę w bolącym zębie na parę godzin. Żel antybakteryjny, w nim już nic nie ma. Czwarta komora pusta. O Jezu! Teraz komora moja znienawidzona, bo jest cały czas brudna. Eyelinery, tusze do rzęs i takie podstawowe rzeczy do makijażu. No to tu moje dwa tusze do rzęs. Podkład na wykończeniu. Nowy. Boże, zatyczka od szminki. I nie wiem, co ja mam zrobić, żeby zachować porządek w toalecie. Ten mój słynny korektor. Eyeliner Sinsaya, który a w sumie działa, nie? To on jest super, cztery zeta na promocji za niego dałam. Dobra, to jest mój ukochany eyeliner ever. Wodoodporny z firmy Wibo. No i tu reszta to już są śmieci. Poza tym karabinczykiem to tu są śmieci. Teraz komora ze szminkami i błyszczykami. Krzyż na drogę. Dobra, zacznijmy od tych lepszych. Tego się nie da zmyć, on jest z Chińczyka. Ten jest bardzo, bardzo stary. To jest przezroczysty ten gloss taki z Biedry. Bardzo fajnie pachnie, ale ja nie lubię przezroczystych błyszczyków generalnie, więc no, trochę mało z niego korzystam. O Jezu, chińska podrabiana szminka Kylie, która już też w sumie to ją bym dała do wyje. To też jest szminka z Chińczyka, aczkolwiek ona... O kurwa. Rozgniotła mi się w środku. Ona ma super kolor, ale nienawidzę jej konsystencji. Ten błyszczyk pachnie super, ale ma chujową konsystencję. Ten eyeliner ja już nie wnikam, ile on tam leży. Ten pachnie jak, dokładnie jak Rapidentin, a jak już przed chwilą wspomniałam, to nie jest wcale przyjemny zapach. I taki sam, tylko inny kolor. Fioletowy. Jezu Chryste. Ja bym chyba zutylizowała to, bo, bo mimo że to wcale nie jest taka aż zła, to, to się już chyba wyda, nadaje tylko do wywalenia ta szminka. A ta akurat jest gicior. Tu tylko trochę ubrudzona część. O, jest nawet od niej zatyczka. Też jest bardzo, bardzo stara i też brudna. Prawie w ogóle z niej nie korzystałam. To jest mój słynny spray. Najgorsze za nami. Najlepszy płyn do demakijażu, jaki istnieje. Tutaj
Ain't no need to hold it back. Go ahead and talk your shit.
To akurat jest w bardzo dobrym stanie, wiecie? Wiecie, kiedy ja to kupiłam? Gdy miałam taką mega emo fazę i robiłam sobie takie fioletowe, czerwone o, cienie wokół oczu. Dalej sobie tak czasem robię, ale wtedy to trochę tego nadużywałam. To się zachowało w nawet bardzo dobrym stanie. A to są całkowicie nowe. Tu mam tylko jakieś losowe, losowe coś do włosów. W sumie nawet nie wiem skąd. Z kosmetyczka, w której nie wiem czemu trzymam zegarek. Jadeitowy wałeczek do twarzy. Ech, mam mieszane odczucia co do tej paletki, ale ją zostawiam. Ta jest akurat fajna. Łyżka do butów. No i tu mamy tak, mgiełka do ciała. Ech, która ma tak wspaniały zapach i opakowanie. Ja nie wiem, oni już chyba jej w Rossmannie, przynajmniej u mnie nie sprzedają i nie widziałam, żeby ją w Rossmannie jeszcze sprzedawali. Ale dwa lata temu jeszcze ona tam była i, i kosztowała pięć dych i ludzie, jak znajdziecie ją gdzieś, to kupcie, jeśli lubicie różane zapachy, bo to jest, to jest po prostu przepiękne. Tam są dezodoranty, jakieś maseczki w ogóle, szczotka do włosów nawet, kosmetyczka na w sumie nawet nie wiem co. Też powinnam ją przepatrzeć. Co? O, całkowicie nowy eyeliner. To jest szamponetka. To jest zapasowy, jeden z moich ulubionych yy, pomadek do ust. Pokażę, jak to mniej więcej wygląda. A resztę trzeba będzie najpierw odkurzyć, potem wymyć. Tego chyba nie można wyciągnąć. Kurwa, można! Nie, czekaj. Wyciągamy, czy nie? Żebym ja miała tutaj dostęp manipulacyjny. Nie no, całego raczej nie wyciągnę. Ale dobra, super, mam tutaj już... O! To tu mogę wsadzić odkurzacz, albo spróbuję jeszcze. Kurwa! Nie. Przynajmniej mam tutaj dostęp, że spróbuję odkurzacz tu wsadzić. Dobra. Teraz to ja to szmatą wytrę.
You make me wanna make you fall in love.
Mhm. Okej. Najpierw namydliłam tą gąbkę.
Try on my fuzzy pink handcuffs. Oh, I hear you knocking, baby. Come on up. I know you want my touch for life. If you love me right, then Who knows? I might let you make me gentle. You know I just might let you lock me down
No jest sto razy czyściej niż było. To jest bardzo dobry pomysł z mojej strony. Znalazłam taki jakby worek, w którym wyściełałam tą toaletkę i
Wanna make you fall in
o. Jeśli coś się rozsypie, to raczej worek na tym bardziej ucierpi. Żeby dopełnić ducha sprzątania, to te żółte plamy od rdzy czy czegoś postanowiłam pomalować farbą, czego nie będę pokazywać, bo muszę być w pełnym skupieniu i nie mam gdzie kamery ustawić, ale zobaczycie efekty. Dobra, słuchajcie, może nie jest jakoś wspaniale, ale jest lepiej niż było, prawda? Jak tylko mi to wyschnie, to przejdziemy dalej. Słuchajcie, powiedzmy, że mam już tutaj pięknie ogarnięte i tak to się prezentuje po generalnym makeoverze toaletki. Proszę bardzo. No tutaj jeszcze nie ogarnęłam. Tu jest ok. Tu tak jak zawsze jest ok. Także pięknie wyszło. Moi drodzy, teraz robię listę potrzebnych mi kosmetyków. A jak tylko będę miała pieniądze, żeby je kupić, to obiecuję, że to nagram i będzie to kolejny vlog.
Me wanna make you fall in love. Adore me, hold me and explore me. Mark your territory. Tell me I'm the only, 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 only one. Explore me, hold me and explore me. I'm so fucking horny. Tell me I'm the only, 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 only one.
Słuchajcie, zapowiada się, idziemy na szybki wypad do Biedry. Słuchajcie dziewczyny, to koniec dzisiejszego vloga. Jest to jeden z co najmniej pięciu, które opublikuję w październiku. Mam nadzieję, że ten pierwszy z takiego dosyć nudnego trochę dnia się Wam spodobał. Jestem trochę przeziębiona, dlatego nie było mnie dziś w szkole. No, ale na pewno będziecie mogli się spodziewać jakichś vlogów, nie wiem, może dekoracyjnych, coś będziemy dekorować, na pewno będzie halloweenowe, jakieś kreatywne i w ogóle zakupowy też będzie oczywiście, także no i vlog specjalny będzie z mojego robienia sobie tatuażu, gdyż planuję tutaj sobie zrobić tatuaż. Także wyczekujcie tego wszystkiego, październik to niesamowity miesiąc. A ja dziękuję Wam za oglądanie i pozdrawiam. Życzę Wam miłego dnia i smacznej kawusi. Pa!